Ogłaszam wszem i wobec, że nasze manewry skaryszewskie dzisiaj w nocy zostały zakończone. Drodzy Państwo, Skaryszew dwa tysiące siedemnaście dla nas skończył się dzisiaj. Tuż po, e, po naszych akcjach e, na targu w Skaryszewie, na tak zwanych wstępach, Fundacja Tara, jej przedstawicielki zakradły się do rzeźni, na jej tyły. Tam stały konie. Spojrzałam w oczy zwierzętom, które już e, nie miały nadziei na to, że przeżyją. Chcę wam wytłumaczyć jedną rzecz. Targi, handlarze, tam jak trafiamy i wykupujemy konie, zawsze jest nadzieja, że trafi się ktoś, kto wykupi zwierzę nie po to, żeby je zabić. E, jest zawsze nadzieja. Jest alternatywa. W rzeźni jest już ostateczność. Proszę Państwa, dla nas, ja nie wiem, ile to już czasu trwa, trzy tygodnie ściśniętych nerwów związanych w supeł. Ehm, I to, co było dla nas bardzo trudne, od momentu, gdy spojrzałam tym pięknym istotom skazanym na śmierć, tam w rzeźni, nie mogliśmy nic już więcej mówić. Musiała być cisza z naszej strony. Przedłużyło się to wszystko, bo po wykupieniu kilku koni do rzeźni weszła kontrola. Co najmniej dziesięć dni przerwy, pilnowania momentu, żeby, żeby się nie spóźnić. I nie mogliśmy nic mówić. Puszczają nerwy, no trudno, ale drodzy Państwo, tam w rzeźni spojrzałam w oczy trzynastu koniom. Nie wiedziałam, czy uda nam się uratować chociaż jednego z nich. Ale los sprawił, że w międzyczasie dowieźli inne, malutkie dzieci końskie, zabrane od mamy i zawiezione bezpośrednio do rzeźni. Z tej rzeźni wykupiliśmy siedemnaście żyć, które poznacie w Tarze, które potrzebują ogromnej opieki. Jedna malutka, ona też miała iść do tak zwanego oddziału tuczarni i tam miała być tuczona, jak wiele chudych i drobnych koni. Ma potężnego krwiaka na, na udzie, nie pozwala do siebie podejść człowiekowi, nie pozwala nam sobie pomóc, bo przecież ona w nas widzi morderców. Ale mam nadzieję, że tu w Tarze, jak wszystkie inne, Tutaj pozna innych ludzi. Dużo naszych koni jest chorych. W sumie, w sumie wykupiliśmy ponad sześćdziesiąt koni. siedemnaście bezpośrednio spod noża. Już nie musimy być cicho. Udało nam się uratować tak wiele żyć i te siedemnaście, które, które tam nie miały już blasku w oczach. Były przygaszone i one wiedziały, gdzie są. Proszę Państwa, rozpętaliśmy rewolucję w jednym tylko celu. Zmieniamy ustawę. Zmieniamy los wszystkich polskich koni. Projekt ustawy jest dawno gotowy. Musimy go poprzeć mini, podpisami minimum stu dwudziestu tysięcy waszych podpisów. To jest projekt obywatelski. Nas wszystkich. Żądamy zamknięcia rzeźni w Polsce dla koni, żądamy zakazu wywozu koni na rzeź i żądamy otoczenia dobrostanem przyjaciół człowieka. Koni. Konie z rzeźni są diamentowe. Jak rozpoczynaliśmy zbiórkę na wykup koni skaryszewskich, wy, którzy dawaliście pieniądze na wykup tych koni, zaufaliście nam i powiedzieliście: ratujcie za wszelką cenę. Więc do tych siedemnastu koni musieliśmy doliczyć, i tu cytuję, pracę, jaką musiałby wykonać rzeźnik, czyli zabicie, wykrwawienie, wyjelitowanie, oskurowanie, przecięcie na pół. Ale do tego nie doszło. Za nami zostały tylko pieniądze. Tak ważne, ale tylko pieniądze. I to, co jest istotne. Wszystkie wykupione ponad sześćdziesiąt koni w tych manewrach skaryszewskich, wszystkie te żywe istoty są u nas w Tarze. W każdej chwili możecie przyjechać, w każdej chwili z nimi się spotkać. One już tworzą naszą potężną rodzinę i czekają na was. Rozpoczynamy opowieść o naszej walce, o manewrach w Skaryszewie. Ten stoi. Patrz, czekaj. Zrób zbliżenie jego głowy.
Mam.
O, Kobyszka.
Co myślałam, to są zwierzaki.
Popatrz, tu są same źrebaki, popatrz na ten tego. Jesteśmy w rzeźni. Na razie nie ma tu nikogo, kręcimy film. No ho, ho, myszki. Weź tego małego z tyłu. Jakie teczki? Uważaj, nie za blisko zadu, bo dostaniesz czoło.
Mhm.
O, myszunka. O, myszko. Co myszko? O, ho, ho. Co maleńkie? Myszki. O, ho, ho. A Ania? Ania. Weź te maluchy z boku. Kręć.
Mhm.
I z tamtej strony ja zobaczę z tyłu. Kręć, kręć, kręć. Kręć, tu nikogo nie ma. Weź od góry. Podnieś sobie ręce i zobacz się. Wysoko.
To bardzo widać wtedy, że się coś nie... Ja mam nadzieję, że to...
Tu nikogo nie ma. Podejdź tu. Może idę. Boże, te wszystkie konie czekają na śmierć. Jesteśmy w rzeźni. Boże, ja chyba oszaleję. Spokojnie, w środku jeszcze są. Tam są duże ogiery. Hej, myszko.
Tak.
Hej. Hej, hej. Tobie gluty z nosa lecą, tak? Gdzieś ty rozwalił tą główkę, myszko. Nie wytrzymam zaraz. Zbliżenie na głowę.
Mam, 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 mam.
Tak w środku masz wszystkie.
Mam, mam, mam.
Chodź do środka. Nie bój się, dziecko. Nie bój się, dzieciaku, nie bój się, myszko. O, nie bój się. Chodź, dzieciaku, chodź. No, myszko.
Ej, ej, proszę cię, nie siedź za gębę, dobrze? Nie siedź za gębę. A tamten wygląda jak mułek. Dobra, spokojnie. Spokojnie, dzieci, spokojnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
Bierzemy wszystkie?